Pozdrawiam widzów na kanale GameBorn. Dzisiaj nastawnia. O, widzimy piękny parkiet. Jak widzimy, już nastawnia komputerowa. No, mamy dwa boty po drodze, to możemy się przyglądać śmiało. Wchodzimy tutaj. Nastawnia Korytów dzisiaj. Z jednej strony mamy Grodzisk, z drugiej mamy Szeligi stację. No i tu mamy już przebieg nastawiony. Zaraz coś tu przeleci. Z drugiej strony już od nas odjechało coś. No i mamy tutaj jakąś bocznicę, gdzie możemy. Bardzo komfortowa. Korytów jest. Mamy z dwóch stron bocznicę i dwa główne tory przelotowe. Możemy wyłapywać wolniejsze pociągi na te boczne tory, a przepuszczać te szybkie. No i tu jest ustawione. No w tej chwili nic w okolicy nie ma. Zobaczmy. Jest godzina 14:25. Oczywiście w grze. U mnie już jest późna noc. Wtedy najlepiej się materiały nakręci. Są w zasadzie same boty. Ostry atak. No. 131,27. No, poinformowano mnie faktycznie. 131,27, 131, 27, 28 ma odjechać w kierunku Szeligi. Szeligi, później tu jest 34, tu jakiegoś manewru wielkiego nie ma, Pendolino. Aha, czyli tu ściągamy później skład towarowy. Nie, nawet nie. Tu Pendolina latają. No, w zasadzie tu za dużo nie mamy do roboty. No co, tam już pojechało. 61, 120 możemy już odhaczyć. 61, 120. Zatwierdź godzina odjazdu.
Tu możemy ustawić ten przelot. Tory są już ustawione. Przebieg pociągowy, wyślij. I tutaj naciskamy przebieg pociągowy, wyślij. 61 20 41 120. Przebieg pociągowy, wyślij. Dalej oczywiście nie da się w tej chwili. O, Grodzisk tam pyta, co odjechało. Nie będę meldować, są boty, to poradzą sobie. Tu czekamy na odstęp i wtedy naciśniemy tutaj, jeżeli tu zrobi się jedna kratka odstępu. No już przechodzi. No już możemy nacisnąć przebieg pociągowy, wyślij. Same boty. No ale trzeba przyznać, że nastawnia w środku bardzo ładnie. Jakieś postronne osoby tu są. Przed nastawnią. O, ciekawe co to za auto. Piszcie w komentarzach, czy rozpoznajecie. Zobaczmy w całej okazałości. Nastawnię. Bardzo fajna nastawnia. No, leci kolejny skład tutaj. Oczywiście nas męczą. 131,27. Później 130, czyli tu w kierunku Szeligi zobaczmy. Ten nam się zbliża do nas też. 43 ma odjazd. A my tutaj mamy 45, 49. No to kto inny go będzie przetrzymywać. Nie musimy go tu nawet zatrzymywać.
131 27, 132 029 i tu 41 120 w kierunku Grodziska Mazowieckiego. Tu jeden. No te przetrzymywanie też do nas nie należy. Szeligi 46 49. No stacja dość łatwa. 19 353 został. Zobaczmy, co to za skład. Nie, to nie my popsuliśmy, to gdzieś indziej. No zobaczmy, może zobaczymy, co tam przejeżdżać będzie. Stacja bez peronów. I w którym miejscu nasza nastawnia jest w stosunku do tutaj wyświetlacza. W tej chwili jest w środkowej części. Składu nie ma. O, jest już teraz. I trochę za. No możemy meldować. 13 127 i 41 112 120. Zatwierdź godzinę odjazdu. I tutaj też zatwierdź godzinę odjazdu. Zatwierdź godzinę odjazdu. Aha. Mieliśmy go przytrzymać. Przejazdu zróbmy. Teraz towar puszczamy. Tu naciskamy, chcemy przepuścić skład. Tutaj przebieg pociągowy, wyślij. Tutaj, tu przebieg pociągowy, wyślij. Korytów. Cały nasz tutaj udział jest w przepuszczaniu w jednym kierunku. Nawet w tej chwili na bocznicę nie musimy sprowadzać nic. No, latają sobie 140 tutaj składy w pobliżu. 13 127 już.
Czyli tu towar dojeżdża, tu drugi skład goni. Co następny? No dwa pendolina jeszcze może puścimy, szeligi, tu znowu pendolino, pendolino. Czyli taka nastawnia przechodnia. Przyznam, że nie sprawdziłem, jaki jest jej poziom trudności, ale wydaje mi się, że będzie pierwszy poziom trudności, czyli najłatwiejsza. 132 029 będzie się zbliżać. 132 029, zobaczmy. Nie widzimy go tu w Pruszkowie. Dyżurny ruchu najbliższy. No i tutaj osoby jeżdżą 175 km stąd, czyli o, tu węgierski, osoba Dąbrowa Górnicza Węgier, język hiszpański, no widzimy, że na naszym serwerze też, chyba że osoby, które znają te języki, no nawet ten towarowy 100 na godzinę bodajże jedzie. No nie przyglądałem mu się dokładnie. Zobaczmy, co to za skład, czy faktycznie towarowy. Ile jeszcze? O, jeszcze poczekamy na niego. Chyba że wyjdziemy z budynku i mu wyjdziemy na spotkanie. No fajnie, o, widzimy, jak biegnie tu cień. No fajny, fajny efekt też tej postaci, którą kierujemy. Aha, czyli tam jest jakaś chyba bocznica i to są te tory dodatkowe, które widzimy. A tu powinny być teoretycznie 4. Raz, dwa, 3, 4, 5. Zaraz sprawdzimy to.
Bot kieruje. No ale wydaje mi się, że jednak nie jest to towarowy skład. No ale zobaczymy. Gdzieś tam zakorzeniłem sobie, że te sześciocyfrowe to towarówki. Szeligi. Czyli w tą stronę. Czyżby skład już było widać? Tak jest, hula ten towar. Dobrze, możemy wrócić przed monitor i zobaczmy, co tu się dzieje. O, te pendolino to możemy puścić od razu. Przebieg pociągowy wyślij. I tutaj przebieg pociągowy wyślij. 132 029. 132 029. No to tutaj minutkę powinniśmy go przetrzymać. Zatwierdź godzinę przejazdu. No, powinniśmy mieć też gratkę za chwilę. Pendolino będzie z prędkością 200 na godzinę jechać. Zobaczymy, czy ta prędkość faktycznie taka wysoka w grze jest inaczej odczuwalna. 200 na godzinę to powinien za chwilę tu taki pocisk przelecieć. Chyba już go widać. Tak jest.
41:24. Zatwierdź godzinę odjazdu. No i teraz te dwa tutaj składy przelecą. 13:29, 14:29. Zobaczmy, czy jest tam jakaś osoba. Tak, jest tutaj maszynista. No powiem tak, no ruch jest, no ale prosty ten, chyba zbyt prosty już na pewnym etapie gry. Nastawnia o 13:29 już mamy. Już możemy ustawić. Nie tu. Tutaj byśmy inne rzeczy mamy do zmieniania. A my po prostu. No ale widzimy, szybko się zbliża. Też jest to taki pocisk. 13:29, zobaczmy. No zniknął nam tutaj. 13:29. 26 km jeszcze jest od nas. A 14:29 widocznie jest to bot. No, bardzo ładnie parkiet wykonany. W sensie tutaj ukłon w stronę twórców gry. No tak samo tutaj meble, ściana. No ładnie, bardzo ładnie nastawnia wykonana w środku. No, te biurka, no. Zobaczmy, co kamery tutaj pokazują nam.
Jedną i drugą stronę. No myślę, widzowie, że skończymy na tym. Zobaczymy jeszcze ten 1329 i no jeżeli Wam się spodobała ta nastawnia, to no, zapraszam, żebyście sami spróbowali swoich sił. Zresztą po to robię te materiały, żeby zachęcić Was do gry, żebyście sami mogli oceniać i grać sobie. No, jakieś zawieszenie chwilowe. Widać już tego bota, tak jest. Też pocisk 1329, 200 na godzinę. No. To powinniśmy już go tu na kamerze którejś widzieć. A tu przeleciał i tu przelatuje. Zaraz go powinniśmy przed naszą nastawnią widzieć. O ile właśnie te przejście tutaj na szybki skład. 13:29 możemy odhaczyć. Zatwierdź godzinę. Zatwierdź godzinę przejazdu. Znowu jakiś błąd, ale to nie u mnie. No nic, zapraszam, drodzy widzowie, na kolejne moje materiały. I jeżeli Wam się podoba ta nastawnia, próbujcie sami. Jeżeli podobają się Wam moje materiały, nie zapomnijcie o subskrypcji. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło.